Drogi synu i moja droga córko, witamy na naszym kanale Błogosławieństw. W dzisiejszym wideo wspólnie zagłębimy się w potężne i pocieszające przesłanie Jestem Tobą, kochający Ojciec. Synu, przygotuj się na dotknięcie Bożej czułości i współczucia, bo to jest coś więcej niż proste przesłanie, to głos Boga przemawiający bezpośrednio do Twojego serca. Mój umiłowany synu i moja ukochana córko, z nieskończoną miłością przychodzę do Was w tej chwili, aby otoczyć Was moim światłem i ochroną. Poczuj moją obecność wokół siebie jak delikatny uścisk, który Cię pociesza pośród udręk życia. Jestem Twoją bezpieczną przystanią, Twoją bezpieczną przystanią pośród burzy. W chwilach zwątpienia i niepewności pamiętajcie, że zawsze jestem z Wami, prowadząc Was mądrością i miłością. Nie bój się, bo jestem Twoją tarczą i twierdzą, gotową Cię wesprzeć w każdych okolicznościach. Zaufaj mi, bo znam Twoje drogi lepiej niż ktokolwiek inny. Jeśli ufasz Bogu, napisz w komentarzu: Boże, ufam Panu. Umiłowany synu, gdy rozpacz zapuka do Twych drzwi, wezwij moje imię, a wyciągnę moją potężną rękę, aby Cię podnieść. Nie ma dla Ciebie zbyt wielkiego ciężaru, gdyż ja poniosę z Tobą każdy Twój ciężar. Pozwól mi być Twoją ulgą i pocieszeniem w najciemniejszych godzinach. Pamiętaj, że jesteś kochany ponad miarę, bo stworzyłem Cię na swój obraz i podobieństwo, a moja miłość do Ciebie jest wieczna i bezwarunkowa. Nic nie może oddzielić Cię od mojej miłości, nawet Twoje wady i słabości. We mnie w każdej chwili znajdujecie przebaczenie i odnowę. Kiedy poczujesz się zagubiony i bezradny, spójrz w głąb siebie, a znajdziesz moją obecność świecącą jak wieczny płomień. To ja daję wam siłę, abyście mogli iść do przodu, nawet gdy wszystko wydaje się ciemne. Zaufaj mojemu światłu, gdyż ono nigdy nie zgaśnie. Nie martw się o jutro, bo znam już Twoje dni, zanim jeszcze one nastąpią. Oddaj się pod moją opiekę, a poprowadzę Cię ścieżkami pokoju i dobrobytu. Zawsze pamiętaj, że jesteś częścią boskiego planu i że jestem z Tobą na każdym kroku.
Nie pozwól, aby strach i niepokój zdominowały Twoje serce, gdyż dałem Ci ducha odwagi i determinacji. Podnieś głowę i idź z wiarą, wiedząc, że jestem przy Tobie, gotowy Cię wspierać w każdej chwili. Kiedy poczujesz się słaby i zniechęcony, pamiętaj o moich słowach zachęty. Jestem Twoją siłą w słabości, Twoją nadzieją w przeciwnościach losu. Zaufaj mojej obietnicy, a zobaczysz, że Twoje ciężary zamieniły się w błogosławieństwa. Nie dajcie się ponieść rozpaczy i smutkowi, bo jestem niewyczerpanym źródłem radości i nadziei. Napełnij swoje serce moją obecnością, a zobaczysz, jak Twoje życie przemieni się w hymn uwielbienia i wdzięczności. Kiedy poczujesz się samotny i bezradny, pamiętaj, że jestem Twoim stałym towarzyszem, gotowym wysłuchać Twoich próśb i otrzeć Twoje łzy. Nie ma samotności, która byłaby w stanie oprzeć się mojej miłości. Zaufaj mi, bo ja jestem drogą, prawdą i życiem. Podążaj moimi śladami z wiarą i determinacją, a osiągniesz pełnię życia, jakiej dla Ciebie pragnę. Nie bój się, bo jestem z Tobą aż do końca czasów. Niech ta modlitwa będzie dla Was kotwicą w trudnych chwilach, światłem w ciemności i nadzieją pośród przeciwności losu. Pamiętajcie zawsze, że jestem Waszym Bogiem i nic na tym świecie nie jest w stanie odłączyć Was od mojej miłości. Na każdym kroku jestem przy Tobie, prowadząc Cię z miłością i miłosierdziem. Nie bój się, bo jestem Twoim pasterzem i niczego Ci nie zabraknie, dopóki będziesz pod moją opieką. Kiedy poczujesz się przytłoczony ciężarem życia, pamiętaj, że jestem Twoim bezpiecznym odpoczynkiem, gotowym przyjąć Cię w moje kochające ramiona. Oddaj mi swoje ciężary, a ja dam Ci ulgę i pokój. W chwilach udręki i ucisku wzywaj mojego imienia, a wysłucham Cię z nieba i wspomogę Cię moim potężnym ramieniem. Nie ma dla mnie problemu zbyt wielkiego, bo jestem Bogiem Wszechmogącym, który wszystko może. Kiedy poczujesz się zniechęcony i pozbawiony nadziei, pamiętaj o moich obietnicach, które brzmią tak i amen w Chrystusie Jezusie. Dam wam nowe siły do dalszego działania i odnowię waszą wiarę jak orzeł, który leci wysoko. Nie dajcie się zniechęcić niesprzyjającymi okolicznościami, ponieważ jestem większy niż jakiekolwiek wyzwanie, które może stanąć na waszej drodze.
Zaufaj mi, a zobaczysz, jak góry na twoich oczach zamienią się w równinę. Kiedy czujesz się zagubiony i pozbawiony celu, spójrz na moje światło, które świeci w tobie, a znajdziesz przewodnictwo, którego potrzebujesz, aby iść dalej. Jestem twoim prawdziwym kompasem, który poprowadzi cię do bezpiecznej przystani. Nie zapominajcie, że jesteście kochani wieczną i bezwarunkową miłością, która nigdy nie przeminie. Kocham Cię miłością, która przekracza ludzkie pojęcie i życzę Ci wszystkiego najlepszego. Niech to przesłanie będzie balsamem dla Twojej zmęczonej duszy, źródłem nadziei i odnowy. Niech moje słowa zainspirują Cię do pójścia naprzód z wiarą i determinacją, wiedząc, że jestem z Tobą na każdym kroku. Dzieci, z głębi serca dziękuję Wam za poświęcenie czasu na wysłuchanie tych słów pocieszenia i nadziei. Niech pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, napełni wasze serca i strzeże was w Chrystusie Jezusie. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zapraszam do subskrybowania kanału, aby otrzymywać więcej takich podnoszących na duchu wiadomości. Niech Bóg wam obficie błogosławi.